Patrzcie, drużyna, białowłosy wrócił. Z czym do nas przychodzisz?
Czemu gigant cię oszczędził?
Moja drużyna i syreny pomagamy budować mu okręt. Ja szyję żagle i czasem uciekam, a wtedy syreny przylatują i przynoszą mnie tu z powrotem.
A po co był mu potrzebny okręt?
Wypłynie tą łajbą, żeby gromić bogów podczas ostatniej bitwy przed końcem świata.
To już raczej nieaktualne. Kim byli ci ludzie?
To moja drużyna. Przysięgali, że mnie nigdy nie opuszczą. I patrz, dotrzymali słowa. Ten wysoki to Wilmar, obok niego po prawej Wilfred, a ten, co się tak jąka, to Wilhelm.
Dlaczego ty i twoja drużyna zostaliście w tym miejscu?
Nie możemy odejść. Gdybyśmy znowu spróbowali, gigant by nas wszystkich pozabijał, tak jak innych.
Mam dla ciebie gwoździe i dratwę.
Co? A tak, biednemu Wilhelmowi wreszcie przestanie odpadać ucho.
Czas na mnie.
Bywaj. A, witam. Patrzcie, drużyna, białowłosy wrócił. Z czym do nas przychodzisz?
Zabiłem giganta.
Zabiłeś go? Chociaż cała moja drużyna nie dała rady? Słyszeliście, wiara? Nie wstyd wam?
Zamiast gadać do siebie, lepiej popłyń ze mną na Ard Skellig. Tam schronili się uciekinierzy z Undvik.
Tak, wszyscy stąd uciekli. Ale ja obiecałem drużynie, że nie opuścimy wyspy. No i trzeba skończyć robotę. To będzie naprawdę piękna łajba.